No cześć, ja nazywam się Nancy i chciałabym Wam poopowiadać o historiach z mojego życia. Tych miłych, tych fajnych, tych, których, tych, które uważam za najfajniejsze. Yy, chciałabym Was także serdecznie zaprosić do oglądania tej historyjki w wykonaniu zwierzaków Schleich, w tym moim, yy, w postaci filmi, serialu i filmików o nazwie Pamiętnik Nancy. Zapraszam. Start. Ach, nie mogę już z wami wytrzymać. Tak, to jest mój tata. Jest... Jest naprawdę potężny. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ma na imię Jack i, i jest trochę taki drętwy. Karola! Nie wierzę znowu! Ja nie wiem. Nie wiem, czy mam ci pozwolić na tę twoją zabawę z twoją przyjaciółką Megan. To jest moja siostra Karola. Niby słodka, ale jak co do czego przyjdzie, to potrafi dać ci nieźle w kość. Tato, ale no weź. To, to nie tak jak myślisz. Ja przez przypadek tylko obrzuciłam rybą panią Dash. Po prostu, e, e, po prostu tak się przez przypadek stało, bo właśnie wkurzyłam się na jednego twojego pracownika pracującego w kuchni i on się uchylił, no i wtedy przez przypadek rzuciłam rybą w panią Dash. Tak. To jest moja kuzynka Al. Al jest bardzo samodzielna, samowystarczalna i jupi, nie muszę się nią opiekować, bo tata wie, że jest naprawdę taka... Po prostu nie, nie daje sobie w kaszę dmuchać. Dzielna dziewczyna z niej. I mama w ogóle się nią nie zajmowała. No i też wydaje mi się, że jej się nie chciało. Dlatego zostawiałam, myślę, u nas. Um, Karola. Nie chcę nic mówić, ale um, jakby ci to powiedzieć... Rozmawiałam z pracownikami i zresztą sama, sama ledwie uskoczyłam po tym, jak rzuciłaś ryżem ponownie w panią Dash.
Po prostu w nią wrzuciłaś. Ot tak. I mam wrażenie, że to dla zabawy. Tak, tak, al, al jest dzielna. Umiem wszystkim dogadać i naprawdę jest wartą przyjaźni osobą, bo zawsze powie prawdę. Chociaż jeśli wpadniesz w tarapaty i to takie już gorsze przed na przykład policją, to może być już gorzej. A teraz, a teraz chciałabym Wam pokazać jedną z historii mojego życia. Pierwszą z nich będzie kłótnia z tatą, co zaowocowało kłótnią z moją ukochaną Lucy. Obejrzyjcie. No, no cześć, tato. Głupi kapelusz. No, heja. Um, Nancy, gdzie się wybierasz? Bo widzisz... Znowu widzisz? Nie, teraz to naprawdę. Wybieram się z Lucy do sklepu. Dawno tego nie robiłyśmy. A przecież się kochamy. Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami i zresztą nastolatkami. Brakuje mi już ciuchów w szafie. No, nie mówię o bieliźnie, ale kurde, no zostały mi trzy pary jeansów i dwie koszulki. I to, to mają być jakieś zasoby do ubierania? Boże, przecież, przecież ja nie mogę. Muszę się w coś ubierać. Nie mówię, że nie, kochanie, bo jeśli naprawdę brakuje ci ubrań, to twierdzę, że, że powinnaś sobie coś kupić, ale... Ech, pamiętasz ostatni, ostatnie wyjście z Lucy? Tak, było czadowo! Zrobiliśmy sobie maraton i było tak fajnie, no wiesz, to taka okazja na integrację. Na integrację mówisz? Kochanie, spędziłyście pięć godzin w sklepie i wydałaś bardzo dużo pieniędzy, a na dodatek dostałaś, byłaś odwodniona, bo nic nie piłaś. No co ja ci poradzę, za zakupy trochę męczą, no nie? A właśnie, to mi przypomniało, że nie wzięłam tabletu. Chcesz brać tablet do sklepu, na co ci? No wiesz, jakby co, prześlę zdjęcia moim koleżankom z, z, z klasy. Twoje koleżanki z klasy?
Nie wiem, a co powiesz na Mirindę? Na Mirindę? Tato, o czym ty w ogóle mówisz? Mirinda, Mirinda jest taka spokojna i chodzi do sklepu tylko dla konieczności. Ja też idę dla konieczności, przecież... Ach, przecież idę sobie kupić nowe dżinsy, bo wiesz, trzy pary dżinsów to trochę mało. I krótkie spodenki. I z jakichś z pięć koszulek, bo mam tylko dwie, nie przetrwam tak. No dobrze, idź, ale czy musisz koniecznie iść z Lucy? Co to znaczy koniecznie iść z Lucy? Wiesz, to znaczy to. Czy ty na pewno musisz z nią iść? Kochanie, ja nie mam nic przeciwko temu, bo wiem, że bardzo lubisz Lucy, ale już nie mówię tylko o tym, ale już nieważne ile wydasz, ale pamiętaj, że, że dzisiaj musisz się chwilę, tylko chwilę, ale chwilę zająć dziećmi Sue. Co? Dzie- dziećmi Sue? Ty mnie w to wrobiłeś? No, no wiesz, poprosiła mnie o to, bo wiem, że Rachel i Kasztan są duzi i w ogóle, ale to jednak sieroty i mają trochę inne pojęcie o życiu. A ty mogła, mogłabyś im naprawdę pomóc. A poza tym trzeba przypilnować mech. I obiecałam, że przyjdziesz. To jakieś pół godziny, może nawet dwadzieścia minut. Przecież możesz coś z nim ciekawego zrobić. Pogadać z moją najlepszą przyjaciółką o tym, o tym, co zrobiłeś. Właśnie o to chodzi, żebyś wtedy spędziła czas z nimi, a nie z swoją najlepszą przyjaciółką. Ale, ale ta, tato, to jest jakieś, jakieś objechanie chore. Lucy, obiecałam już Lucy, a mówisz tak, dotrzymaj obietnicy, dotrzymaj obietnicy, bo wywierasz za mnie jakąś obietnicę i potem każesz mi ją spełniać. Yy, no to ja dotrzymuję obietnicy i idę, i idę z, z moją najlepszą przyjaciółką. Kochanie, wiem, że obietnice to coś ważnego. Nie musisz mnie do tego pouczać.
Wiesz co, tato, to, to jest bez sensu, bo, bo ja też mam swoje plany. I, i nie podoba mi się to wcale, tak jak tobie się coś nie podoba. Poza tym myślę, że myślę, że nie ma sensu. Co? Co nie ma sensu? Myślę, że możemy pomóc komuś z naszej rodziny. Nie musimy pomagać komuś innemu. No dobrze, proponuję. Komu mogę zaoferować swoją pomoc? Najpierw mnie, w postaci takiej, że nie będziesz mnie w coś wciągał. Wiesz, sam tego nie zrobię, to nie nadaje się na rękę. No tak, ledwie Karolę uchowujesz. Wiesz co, Nancy, to nie jest takie proste. Naprawdę. Mhm. Właśnie wiem, że nie jest takie proste. A każesz mi się zajmować Lucy. Lucy jest w porządku, mówię ci. Zmieniasz temat. Ale Lucy... Lucy jest... Nie nadaje się. Nie nadaje się! A weźcie. Mówię, że powinniśmy... Powinniśmy się zaopiekować bliższymi. Na przykład? Tylko nie mówisz o sobie. Al? Tak. Pojawiłam się. Słucham. O co chodzi? Ali, jesteś. Tak, jestem. I co? Coś do mnie macie? Też wam mogę coś powiedzieć, hm? Widzisz, Ali jest niewychowana. To ją wychowaj. Może masz rację, może jej też trzeba pomóc. Co? No, zajmij się tym. Nie, bo, bo ciocia powierzyła tobie tą robotę. Jak jeszcze mama żyła. Ale automatycznie ta robota przyszła na ciebie. Ja mam... Okej, jestem... Mam prawie osiemnaście lat, ale jednak to prawie. Nie jestem od tego, żeby niańczyć kuzynów. Jestem od tego, żeby tu być. Mogę ich czasem popilnować, ale bez przesady. Nie będę ich wychowywać. Wiesz co? Nie wychowuj mnie. Naprawdę. Zrobisz coś mi wtedy wielką krzywdę. Uff. Wszyscy mnie wkurzają. Muszę iść po tabletę. Lucy chyba do mnie dzwoni. Gdzieś zgubiłam komórę. Co? Znowu zgubiłaś telefon?
Lucy. Co? E, ale z, zaraz, co, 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 co ty mówisz? No, mów. E, no, no wiesz, Nancy, ja, ja cię naprawdę, naprawdę bardzo lubię, ale... Ale co? Wiesz, to co mi powiedziałaś, no, że, że musisz się zmienić, że tak ci nie pasuje, no wiesz. No i to mi się podoba. Co? Tato, odejdź, to moja rozmowa tabletowa. No, no, ale... No, ale, ale Lucy, jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Ja wiem, ale, ale mam wrażenie, że, że ty mnie też tak trochę jakby nie akceptujesz i... Ja, ja cię nie, nie, akce, nie akceptuję? Chyba żartujesz. To po prostu... Wiesz co, nie, nie wiem, czy... W sumie... Możliwe, że, że masz rację. Nie przejmuj się. Ja, widzisz, jak się dzieje w świecie. No widzę, takie jest życie. No, a poza tym myślę, że za pięć godzin znowu będziemy pogodzone. Ech, no to do zobaczenia. Była przyjaciółką. Cześć, Lucy. Zadowolony jesteś? Zadowolony jesteś? He, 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 he. Karola, wiesz, o co chodzi? Nie. He, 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 he. Karola, masz do pokoju. He, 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 he. Oj, tak mi wiesz, przykro mi, kochana. Ech, super, że rozumie mnie Al. To znaczy Ali, kuzynka, której nie rozumiem. To wszystko jest bez sensu. Nie przejmuj się, dla mnie, dla mnie przyjaźń to kompletne kretyństwo. Nie miałam nigdy znajomych. Wiesz, ty żyjesz w dziczy, fa- faktycznie przyda ci się wychowanie. Poproszę o dettę. W życiu będę musiała się z nią zaprzyjaźnić. Ali, ale przyjaźń jest dobra, wcale nie. Pożyczam sobie tablet, dam. Ej, nie, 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 nie! Dziewczyny!
No, to jest taka pierwsza trochę głupkowata przygoda z mojego życia, ale mówię wam, że pokażę wam jeszcze następne. Nie wiem tylko, kiedy się ukażą. No widzicie, takie jest już to moje życie. A tak dla waszej informacji, to, to naprawdę się kiedyś zdarzyło. Ale nie martwcie się. piętnaście minut później byłyśmy już z Lucy pogodzone, a dwadzieścia na zakupach. A pół godziny byłam już pogodzona ze wszystkimi. Ale nadal nie odzyskałam mojego tableta. A teraz sorry, bo... Bo muszę... Bo muszę pogadać z moim menadżerem. Gdybym ja tylko miała menadżera. A teraz tak na serio, na serio, muszę już lecieć. I do zobaczenia w następnym odcinku.